Mechanika kwantowa nie neguje egzystencji światów równoległych, choć w praktyce nie wiadomo, w jaki sposób moglibyśmy się między nimi przemieszczać i czy to w ogóle jest możliwe. Liczne zdarzenia, których jak dotąd nie udało się logicznie wyjaśnić, sugerują jednak, że przemieszczanie się pomiędzy równoległymi rzeczywistościami jest jak najbardziej możliwe. Po obejrzeniu tego krótkiego filmu stanie się jasne, dlaczego powiedzenie nie baw się windą, często kierowane do dzieci, to nie tylko puste słowa, lecz pełna znaczenia przestroga. Od jakiegoś czasu w koreańskich mediach społecznościowych krążą pogłoski o dość intrygującej, ale równie niebezpiecznej grze, rodzaju wyzwania, która może zakończyć się przejściem do świata równoległego. Miejska legenda opowiadająca o możliwości przedostania się do jednego ze światów równoległych za pomocą windy nie jest jedynie ciekawostką, należy ona do wyzwań przeznaczonych dla najbardziej wytrwałych wielbicieli tego typu eksperymentów. Z informacji, które od kilku ładnych lat pojawiają się głównie w koreańskich mediach społecznościowych, wynika, że wymiar, do którego można się przedostać za pomocą windowego wyzwania, określany jest jako ciemna strona. Czymkolwiek by ten wymiar nie był, pod warunkiem, iż naprawdę istnieje. Wyzwanie to jest dość straszne. Podobno niejednemu śmiałkowi udało się przedostać na ciemną stronę i powrócić do naszej codzienności. Jednak są też tacy, którym z tego wyzwania nie udało się powrócić cało i zdrowo do naszego świata. Szukając w sieci informacji na temat tajemniczej miejskiej legendy o windzie do świata równoległego, można się natknąć na przestrogi sporządzone przez osoby, które odważyły się podjąć wyzwanie. Anonimowy bloger ostrzega.
Przede wszystkim chcę jasno powiedzieć, że w żadnym wypadku nikt nie powinien grać w windę do świata równoległego. Jeśli jesteście ciekawi, proszę, po prostu sobie odpuśćcie. Jeśli próbowałeś tego wcześniej i nie zadziałało, to proszę, proszę, nigdy więcej nie próbuj. Spróbowałem i teraz jestem prawie pewien, że mam przerąbane.
Winda do ciemnej strony. Ważne zasady gry. Pierwsza zasada gry mówi, że musimy być sami. Zgodnie z drugą zasadą konieczne jest wybranie budynku, który ma co najmniej dziesięć pięter i jest w nim winda. Istotne jest również to, aby w wybranym przez nas przedziale czasowym nikt inny nie miał zamiaru korzystać z windy. Gdy jednak to się stanie, cała procedura zostanie zakłócona i w najlepszym przypadku będzie trzeba rozpocząć ją od nowa.
Nigdy tego nie próbuj. Przebieg tajemniczej gry z windą podaję jako ciekawostka. Nie waż się podejmować tego wyzwania. Wchodzimy do windy na pierwszym piętrze. Nie ruszając się z niej, odwiedzamy piętra czwarte, drugie, szóste, drugie, dziesiąte i piąte w podanej kolejności. Przyciski kolejnych pięter wciskamy dopiero wówczas, gdy winda zatrzyma się na uprzednio wybranych poziomach, a jej drzwi się otworzą. Legenda głosi, że na piątym piętrze do windy wejdzie tajemnicza kobieta. Pod żadnym pozorem nie wolno z nią rozmawiać, odpowiadać na jej pytania, a nawet nawiązywać z nią kontaktu wzrokowego. Lekceważenie tego ostrzeżenia grozi tym, że kobieta wciągnie nas do swojego mrocznego wymiaru. Nie przejmując się zbytnio obecnością tej pani, będąc na piątej kondygnacji, wciskamy przycisk pierwszego piętra. Wówczas, zgodnie z legendą, winda powinna nas zabrać na dziesiąty poziom. Gdy drzwi się otworzą na dziesiątym piętrze, ujrzymy zupełnie inny wymiar. Rozpoznamy go przede wszystkim po tym, że będziemy tam zupełnie sami. Nie wiadomo, co się może wydarzyć, gdy w tym momencie zdecydujemy się wysiąść z windy. Niektóre wersje legendy miejskiej głoszą, że nasz telefon przestanie działać. Przez okna budynku ujrzymy miasto, w którym się znajdujemy, ale wszystkie światła w domach i na ulicach będą wyłączone. W oddali może być też widoczny obiekt przypominający duży czerwony krzyż. Opowiadanie nie precyzuje dalszych szczegółów tego, co może nam się wydarzyć, przebywając w równoległym świecie na dziesiątym piętrze. Jeśli pozostaniemy w windzie, to możemy w prosty sposób powrócić do naszej rzeczywistości, naciskając przycisk pierwszego piętra tyle razy, ile będzie to konieczne. Jednak, jeśli zdecydujemy się rozejrzeć wychodząc z windy, powrót będzie wymagał ponownego przeprowadzenia całej procedury. Jak wrócić? Pomimo iż oryginalna wersja koreańskiej legendy o windzie nie wspomina o procedurze powrotu z ciemnej strony, to nowsze japońskie wpisy przytaczają taką możliwość. Jeśli zdecydujemy się na wędrówkę po ciemnej stronie, opuszczając kabinę windy, powrót do naszego świata będzie możliwy jedynie w przypadku użycia tej samej windy. Podróż powrotna nie uwzględnia tajemniczej kobiety, ale po dotarciu na piątą kondygnację winda będzie próbowała ponownie wysłać nas na dziesiąte piętro. Może to być nieco męczące. W takim przypadku należy zatrzymać windę i wciskać przycisk pierwszego piętra. Ostatecznie, najprawdopodobniej winda zawiezie nas na pierwsze piętro, jednak należy się dokładnie upewnić, czy jesteśmy we właściwym świecie. W przypadku wątpliwości należy wrócić do tej samej windy i ponownie zastosować opisaną sekwencję. Mówi się, że podróż z powrotem może być nieco trudna i może zająć trochę czasu, ponieważ siła ciemnej strony ma tendencję do wciągania osób z powrotem. Może to być trochę denerwujące, ale w końcu powrót powinien się udać.